Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale Granie na Spontanie. Mój telefon by mi wypadł przypadkowo z podniety, ponieważ zaprezentuję dla Was coś bardzo ciekawego. Kolejna rzecz, która do mnie dojechała, ona bardzo mi się przyda, zwłaszcza do pewnego rodzaju filmów, na który mogliście troszeczkę oczekiwać, mogliście troszeczkę tęsknić za takimi e, ciekawymi e, nagraniami, transmisjami być może. I zaprezentuję Wam sprzęt, który mogę zaproponować wielu z Was, którzy szukają całkiem ciekawego sprzętu um, za solidne pieniądze. Nie za jakieś wygórowane, nie za jakieś szczególnie e, duże pieniądze, ale przeciętne, takie w miarę akurat pasujące na przeciętny polski portfel i chyba ludzki portfel. X-komu zamówiłem kamerkę internetową w bardzo dobrej cenie i naprawdę bardzo szybka wysyłka. To nie jest reklama, tylko mówię, mówienie prawdy. Wczoraj zamówiłem, dzisiaj dla Was nagrywam film. A to, moi drodzy, będzie kamerka, już Wam mówię, będzie na filmie pokazane, ale trudno. Będzie to, moi drodzy, kamerka Logitecha H D C dziewięćset dwadzieścia dwa Pro H D. siedemset dwadzieścia p w sześćdziesięciu klatkach i tysiąc osiemdziesiąt w trzydziestu. Tak wygląda to opakowanie, bardzo nieduże, za pięćset złotych, czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć dokładnie zapłaciłem. Chciałem po prostu sprawdzić, jak ona wygląda w ruchu, jak nagrywa i poza tym, no przede wszystkim brakowało mi do mojego zestawu komputerowego, a że zmieniłem sprzęt z laptopa na stacjonarny, no to bez kamerki internetowej w dzisiejszych czasach w zasadzie się nie obejdzie. Otworzymy sobie od razu to pudełeczko, tylko nie wiem teraz, w jaki sposób ja to zrobię, czy po prostu Wam to pokażę tak, jak ja bym tak przy Was otwierał, bo w sumie trochę ten film też będę robił po raz kolejny w biegu, bo miałem troszeczkę dzisiaj inne rzeczy na głowie do robienia z filmów i generalnie jeszcze innych rzeczy, ale no już trudno, jak już przyjechało, to przyjechało. Otwieramy, a w środku znajdziemy pewnie tonę instrukcji. O, rozwaliłem opakowanie już niechcący. Trudno, Logitech chyba mi za to wybaczy. Więc tu przynajmniej z tego co widzę na pierwszych obrazkach mamy poszczególne ilustracje dotyczące zapewne obsługi tej kamerki, jak ją w ogóle podłączyć, jak jej używać nawet.
Tak. Kamerka nam się od razu pojawia i się uśmiecha do nas bezpośrednio. Więc można ją sobie wyjąć i od razu ją sobie zobaczyć, jak ona wygląda. Pudełeczko składa się z takiej oto tekturki. Sprzęt jest tutaj spakowany w inny sposób i też się zastanawiam, kurczę, jak ja to tutaj mam wyjąć. Jest i, moi drodzy, statyw. Więc można tą kamerę sobie postawić nawet gdzieś na biurku, na stole, ewentualnie jak mamy laptopa i na przykład mamy kiepską kamerkę, a chcemy zewnętrzną kamerę internetową sobie podłączyć, to jak najbardziej możemy jej sobie postawić trochę w innym miejscu. Tutaj chyba jest... Yy, zaraz zobaczmy. Jakaś chyba licencja premium, chyba kod jakiś na XSplita na trzy miesiące. Tak, na ten program do, um, do przechwytywania obrazu z kamerki internetowej. Ja raczej z tego nie skorzystam, bo ja korzystam z O B S-a. Więc mi to raczej, mi to raczej nie jest potrzebne. Natomiast sam rdzeń, samo to, co nas najbardziej interesuje, to po prostu trzeba tylko to wydobyć. O, to jest tak zapakowane w troszeczkę taki sposób dosyć skrupulatny. Ja bym w sumie też tak zapakował kamerkę. Się przeniesie od razu, albo się kopnie. I tak ona wygląda. Tak. Soczewka na środku. Logitech H D tysiąc osiemdziesiąt. Zastanawiałem się, ile by taka kamerka kosztowała, gdyby ona nagrywała w sześćdziesięciu klatkach w Full H D. Nawet nie zastanawiałem się nad cztery K z kamerką internetową, bo ta już pewnie by kosztowała dobre dwa tysiące czy nawet trzy tysiące. Za pięćset złotych sprzęt, który fajnie wygląda i on będzie mniej więcej tutaj na, na monitorze, tylko pytanie, gdzie ja go w ogóle postawię, czy po prostu nie będzie on niżej ustawiony. Zobaczę tylko przewód, jaką ma długość, bo z tego, co się orientuję, przynajmniej przeciętnie powinno być półtora metra. Zazwyczaj w większości urządzeniach tego typu i w ogóle urządzeniach. Ale przewód nie jest krótki. Można tą długość sobie naprawdę porządnie wykorzystać do swoich potrzeb. Także przewód no naprawdę robi wrażenie, jeżeli chodzi o długość. Wykonanie zobaczymy. Mam nadzieję, że mi się nie rozleci w ciągu pięciu minut.
Podłączymy tą kamerkę od razu do komputera i zobaczymy jakość nagrania w tysiąc osiemdziesiąt w trzydzieści. Zobaczymy, jak w ogóle wypadnie jakość tego obrazu na tej podstawie kamerki. W porządku, moi mili. Jeszcze będę chciał dla Was pokazać jedną rzecz tutaj w tej kamerce, ponieważ będzie to bardzo interesujące. Do pobrania najlepiej jeszcze w zestawie z kamerką dodać sobie jeszcze program Logitechu, on się konkretnie nazywa G-Hub, dzięki czemu można sobie przeróżne parametry ustawiania sobie konkretnie zobaczyć. Tutaj można co prawda w tym programie trochę pewne parametry pozmieniać, między innymi ostrość, chociaż nie wiem, czemu tutaj akurat podgląd jest taki nieduży. Jest bardzo mała pocztówkowa etykieta naszego podglądu, no ale trudno, no już tak widocznie chyba musi być. I jedynie co tutaj możemy jeszcze robić, to ewentualne różne edycje obrazu robić. Nie wiem, co to jest do końca przybliż. Aha, czyli pewnie wyostrzenie i tutaj ekspozycję jeszcze możemy zmieniać na ciemną albo na bardzo zajebiście jasną, ale no raczej kamerka, ona będzie sama dostosowywała wszystkie te parametry podstawowe. I generalnie jeżeli chodzi o funkcjonalność tego, o, jakiś balans bieli w ogóle śmieszny przestawiłem. I nawet z tego co widzę można jeszcze inne drobiazgi ustawić, ale głównie właśnie o taką kamerkę mi chodziło, dzięki czemu można było sobie e, sprawdzić te wszystkie e, rzeczy i nawet nie wiem, czy tutaj, no właśnie. Podłączyłem sobie O B S-a, zobaczymy w akcji, jak tutaj kamera świruje, no wszystko bardzo dobrze i ładnie. Jeszcze co, co ciekawe, można sobie tu przeróżne drobne parametry tutaj ustawić od razu, które są wbudowane w kamerkę. Przybliżenie można sobie ustawić, więc takie dosyć standardowe bajery, nawet jak ja przybliżę swoją straszną twarz, to w ogóle nie chcę wiedzieć, chyba maksymalnie już się nie da. A kuku, a kuku. I można tak tutaj świrować. Jeszcze zobaczę sobie tylko para-, parametr ostrości. Kurde, co jest? Nie można? Automatyczny. O, odznaczymy i zaraz zobaczymy. Bardzo ładnie mi rozmywa wszystko. W sumie nawet lepiej, bo nic tutaj ciekawego nie zobaczycie z mojej... Ale naświetlenie. Nie ma nic. Ale ciemno. Automatycznie. Także wszystko można tu ustawiać. Nie wiem, co robi to przesunięcie. Przesunięcie mi tu nic nie zmienia. A nachylenie?
Też nic chyba. Kompensacja słabego oświetlenia. Nie wiem, co to dokładnie znaczy. No ja jestem akurat w takim... Jestem akurat w takim pomieszczeniu, gdzie może być kiepskie światło. Co tu poradzić, ale ja uwa- uważam zakup za bardzo udany i tylko kurczę, ona trochę za wysoko jest ustawiona, mi się wydaje. Może i w taki sposób, może ewentualnie inny kąt e, dobry się znajdzie, ale póki co ja jestem bardzo do-, zadowolony z tej kamerki. Jeżeli szukacie podobnego sprzętu i możecie sobie, nie wiem, za, za, zarezerwować jakąś kwotę do pięciuset złotych, to myślę, że ta kamerka bez problemu Wam e, będzie tu naprawdę sprawiała bardzo dobre wrażenie i oczywiście spełniała swoje podstawowe zadanie, nagrywać e, filmy za pomocą tego. Nawet, kurde, mam wrażenie, że jest zdecydowanie lepsza jakość obrazu e, niż w mojej poprzedniej kamerce. No już lata mijają, a technologia idzie trochę do przodu, więc e, można powiedzieć, że e, coś się dzieje w tym temacie. Chyba nawet mam, słuchajcie, to, to jest teleskopowe. Nawet dopiero teraz skojarzyłem, skojarzyłem, że te e, nóżki do statywa są teleskopowe, więc można sobie jeszcze bardziej je rozsunąć i nie trzeba praktycznie nic zostawiać. No nie wiem, no. Wygląda to dla mnie naprawdę bardzo dobrze. Sprzęt uważam za udany, może, możecie sobie szukać. E, no i co? Widzimy się niedługo przy streamie, jaki przynajmniej na razie planuję zrobić. Nie wiem jeszcze tylko kiedy, ale dajcie mi czasu trochę, to wtedy bardziej się z tym zorganizuję, no ale mimo wszystko i tak teraz przy tej jakości, no tutaj to już chyba w ogóle będzie naprawdę dobrze obraz wyglądał, tak jak dam nawet w połowie, czy nawet, czy nawet nie, to i tak, no mówię, zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praniu. Trzymajcie się bardzo serdecznie, wszystkiego dobrego Wam życzę i widzimy się przy kolejnych materiałach. Tego będzie jeszcze sporo na moim kanale, no i oczywiście stream niebawem się jakiś pojawi. A jeżeli jesteście zainteresowani tą kamerką, śmiało możecie nawet brać z sklepu x kom na oficjalnej stronie Logitechu jest co prawda dwadzieścia złotych tańszy, ale tutaj akurat w x komie macie darmową wysyłkę, więc w sumie na jedno wychodzi z ceną. Do zobaczenia, trzymajcie się wszyscy.